Latków na gierze E C. Nie, przepraszam, to Małgorzata Ciszek-Lewicka za chwilę. Najpierw Pola Wawrzyniak, juniorka z Tuszyńskiego Klubu Jeździeckiego Garbówek na koniu Dimple. Po gierze Diarado od marki Poquidams Rubin. Koń wyhodowany w Polsce przez państwa Małgorzatę i Tomasza Siergiejów. A do startu przygotowuje się Małgorzata Ciszek-Lewicka, potem Diana Pawlicka. No wielkie brawa, Pola Wawrzyniak juniorka pokonuje ten parkur bezbłędnie. Czas siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem. No i teraz zapowiadana już wcześniej przeze mnie Małgorzata Ciszek-Lewicka na koniu.